Dzień dobry, dzień dobry, Kasia Figura z Figura Media. Witam w kolejnym odcinku, specjalnym odcinku programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Odcinek specjalny, bo wspierający zrzutkę dla Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Zamościu. Zbieramy na busa z windą. A moim gościem dzisiejszym jest kobieta, która ma zawód o bardzo trudnej nazwie. Musiałam go długo ćwiczyć, ale udało się. Ortoptystka i pedagog w jednym, Edyta Zych.
Tak.
Tada!
Dzień dobry, witam serdecznie. <laughs>
Edytko, bardzo się cieszę, że mogłam Ciebie poznać, bo dzięki temu dowiem się, czym zajmuje się ortoptystka i skąd pomysł na to, że po wielu latach uczenia w szkole, bo uczysz w szkole podstawowej numer 10 już wiele lat, a od 4 lat dodatkowo zajmujesz się ortoptyką. Co to takiego ta ortoptyka i dlaczego się tym zajęłaś?
Tak jest, już odpowiadam. Ortoptyka to dziedzina okulistyki, która zajmuje się diagnozą i leczeniem widzenia obuocznego, a w tym także zezów. Zaraz to rozwiniemy, a zainteresowałam się tym tematem z tego powodu, że będąc mamą małego chłopca, dziś już dużo większego, wybrałam się na bilans, na którym dowiedziałam się, że moje dziecko ma problem wzrokowy, to znaczy nie widzi. No i po prostu doznałam szoku. Myślę sobie, jak nie widzi, skoro widzi. Chodzi, biega, wspina się, ustawia klocki, buduje z tych klocków wieże, ustawia samochodziki, tory przeszkód. No ale skoro zasygnalizowany został problem, pomyślałam, że należy go dogłębnie zbadać i utwierdzić się w tym albo coś dalej robić jeszcze. Lawina diagnoz, trafiłam do okulisty, trafiłam do ortoptysty właśnie, w gabinecie którego prowadzona była i diagnoza, i terapia, która oczywiście ciągnęła się parę ładnych lat. Ponieważ u mojego dziecka stwierdzono niedowidzenie, należało podjąć konkretne kroki i dzięki Bogu, dzięki naszym staraniom i w domu, i w gabinecie udało nam się całą sytuację wyprowadzić. I ten temat tak mnie zainteresował, że w momencie, kiedy dzieci rosły, ja pomyślałam, że coś bym ciekawego jeszcze w życiu chciała zrobić, właśnie pomyślałam o ortoptyce, że to jest takie fajne. I związek z dziećmi, które bardzo lubię i lubię z nimi pracować, i coś nowego, takiego odkrywczego dla mnie, prawda?
Aha.
I zrobiłam właśnie taką szkołę dwuletnią, zdałam dyplom i otworzyłam właśnie gabinet. I bardzo sobie chwalę i bardzo lubię tutaj pracować.
Super. A powiedz w takim razie, bo już mówisz, że lubisz pracować z dziećmi, czyli czy tylko dzieci mogą do Ciebie przychodzić, czy też osoby starsze?
Przekrój moich pacjentów to od drugiego roku życia do 46-letniego pacjenta.
Mhm.
Także Wszyscy tak naprawdę, ponieważ każdy w swoim wieku ma jakiś tam inny problem wzrokowy, któremu to pacjentowi trzeba pomóc, dać mu czasem tylko kilka wskazówek, jak ma o swój wzrok zadbać i sytuacja się unormuje.
Mhm. I co u Ciebie na przykład na takich zajęciach się robi, na takiej terapii?
Zacznijmy może od diagnozy, bo to jest bardzo ważne.
Aha.
Uważam, że diagnoza ortoptyczna to jest diagnoza uzupełniająca do diagnozy okulistycznej. I ja badam w gabinecie takie rzeczy, takie sprawności układu wzrokowego, których okulista nie bada, ponieważ jest to jakby ta działka ortoptyczna, prawda? I na przykład przychodząc do mnie do gabinetu, na pewno rodzic ze swoim dzieckiem dowie się, jaką ma ostrość widzenia jego dziecko na dal, czyli ile z tak zwanej tablicy rządków, cyferek, znaczków, obrazków, bo zależy od wieku, kogo badamy, ile dziecko widzi.
Mhm.
I wówczas, jeżeli widzi za mało, to ja sugeruję rodzicowi wizytę okulistyczną, bo albo jest wada wzroku i dziecko dlatego nie widzi, albo oprócz tego, że jest wada wzroku, może rozwijać się niedowidzenie. Ale żeby to stwierdzić, to na pewno lekarz musi zobaczyć, czy jest taka właśnie wada wzroku.
Mhm.
Poznamy także, jaka jest ostrość widzenia w bliży, ponieważ to też jest istotne, bo na przykład nadwzroczność, taka wada wzroku, która bardzo często występuje u małych dzieci właśnie, daje objawy najpierw w bliży, że dziecko bliży nie widzi, przesuwa się za blisko do książki, do ekranu telewizora, do jakiejś gry, do układanki i to już powinno wzbudzić czujność rodziców, bo w dali ono będzie funkcjonowało normalnie.
Mhm.
Nie lubię tej wady wzroku, tej nadwzroczności, bo ona jest bardzo podstępna.
Aha.
Ona, znaczy może nie tyle trudno zdiagnozować, bo lekarzowi nie jest trudno, ale trudno rodzicowi wpaść na taki pomysł, że jego dziecko ma problem wzrokowy, że potrzebuje korekcji.
Trudno ją Mhm. No właśnie. Mhm.
I dlatego wysyłam do okulisty, ponieważ okulista, ja nie mogę tego robić, ale okulista zapuszcza kropelki do oczu dziecka. Są tu różne kropelki w zależności od wieku dziecka. I te kropelki są bardzo istotne, ponieważ one porażają akomodację, która nam da obraz rzeczywistej wady wzroku. Bo akomodacja, czyli sprawność naszej soczewki, to też tam czasami trochę potrafi pooszukiwać.
Mhm.
Dzieci sobie świetnie dają radę, funkcjonują świetnie i w przedszkolu, i w szkole, i w domu, mając wadę wzroku, ale ta akomodacja pomaga im ukryć, kompensuje tą wadę wzroku, prawda?
Mhm.
Także okulista zapuszcza kropelki, dopiero wtedy rzetelne jest prawidłowe badanie i poznanie wady wzroku. W gabinecie u mnie jest fajnie, ponieważ u mnie jest strabik, koniczek, nazwa którego właśnie gabinetu, od niego wzięła się nazwa gabinetu.
Aha. A, to właśnie.
I u mnie jest masa maskotek, które coś tam mówią, coś tam śpiewają, śmieją się do dzieci, więc jest miło i przyjemnie. Ponadto są zaczarowane książki, czyli takie, których obraz jest nieco inny w okularach, a inny bez okularów.
Mhm.
I dla dzieci to jest ciekawe, takie zabawne, że mama tego nie widzi, co ono widzi w tych okularach. Dlatego chętnie podchodzą do takiego badania. Jest też bardzo ważny sprzęt, który nazywa się synoptofor. Jest to taki sprzęt, który jest właśnie tylko w gabinecie ortoptystki. Jest bardzo istotny, ponieważ on właśnie bada to, o czym wspomniałam na początku, czyli obuoczne widzenie. Obuoczne widzenie to jest sprawność naszych oczu do współpracy po to, żeby utworzyć jeden pojedynczy i wyraźny obraz, czyli przedmiot na przykład na ten, na który patrzymy. I to obuoczne widzenie ma 3 stopnie. Podstawowy, jednoczesna percepcja, później jest fuzja, później jest stereoskopowe widzenie. I jak się coś zaczyna sypać wzrokowo, to od tych najwyższych poziomów najbardziej wrażliwych.
Boże. Tak.
I może dojść do tego, że nasze oczy stracą wspólną oś widzenia, bo one patrzą, każdy ma swoją oś i patrzą na jeden przedmiot i muszą się spotkać te osie. Jeżeli stracą tą wspólną oś widzenia, to obraz się może rozchodzić. I stąd problemy.
I do tego służą te ołówki, tak? Podarowałaś mi taki ołówek.
Też, tak, bo jeszcze żeby ten obraz był właśnie taki prawidłowy, pojedynczy i wyraźny, potrzebna jest tam akomodacja, ale właśnie też ta fuzja, czyli ten drugi stopień widzenia obuocznego i potrzebna jest do tego sprawność mięśni gałki ruchowej. Bo nasza gałka ruchowa to jest narząd odbiorczy, czyli my widzimy bodziec, spostrzegamy, ale żeby nasze oczy były właściwie ustawione, a są zawieszone każde z nich na 6 mięśniach, te mięśnie muszą ze sobą współpracować. One sobie muszą pomagać w pewnym momencie. Jeżeli jest zaburzenie pracy mięśni, zbyt długo utrzymujące się, czyli dziecko jest nieleczone, czy to korekcją wzrokową, czy ćwiczeniami w gabinecie, to wtedy może dojść nawet do zeza. Więc potrzebna jest właśnie stymulacja tych mięśni, musimy wypracować dobrą, długotrwałą fiksację, takie różne typy ruchów są, fiksacja, musimy wypracować wodzenie, musimy wypracować sakady i też na koniec tą akomodację, bo te ruchy są potrzebne i wykonywane przez nasze oko podczas czytania na przykład. Więc bardzo zachęcam rodziców do diagnozy ortoptycznej, ponieważ ona często jest ważniejsza przed diagnozą okulistyczną, też z tego względu, że jak dziecko ma diagnozę ortoptyczną, to lekarz ma możliwość i wie, jak manipulować szkłem korekcyjnym, czyli okularami, bo czy jest zez, czy go nie ma, to się postępuje inaczej.
Czyli najpierw rekomendujesz, że rodzice powinni się udać właśnie do ortoptysty, jeżeli zauważają jakieś problemy lub dziecko się skarży na jakieś problemy ze wzrokiem, to przyjść do Ciebie, a potem dopiero pójść do okulisty, tak?
Tak jest. Tak. Tak, ja dużo rodzicom wyjaśniam, bo niektórzy rodzice myślą, że może im się wydaje. Czasami jest też tak, że babcia coś sugeruje, ciocia coś sugeruje, mama się czasami nawet denerwuje i obraża, ale nie trzeba, bo ci, którzy widzą dziecko rzadziej, często zauważają coś, co my rodzice widzący je na co dzień nie widzimy. I jeżeli mamie się wydaje, że jakoś tak dziwnie patrzy, czasem mu to oko ucieka, to to jest powód, żeby przyjść i upewnić się, czy mamy problem, czy nie mamy problemu. Bo zez może być jawny, czyli taki, który na pierwszy rzut oka widać, ale zez może być ukryty i rodzic go nie zobaczy. Dopiero zobaczymy go wtedy, kiedy zastosujemy odpowiednie narzędzia diagnostyczne. Więc to trzeba zdiagnozować w gabinecie. Zezy mogą być bardzo różne, mogą być okresowe, mogą być na tle emocjonalnym, a więc skoro okresowe, to też nie zawsze je widać, prawda? Więc w zależności od tego, co się dzieje w życiu takiego dziecka. A dziać się może na przykład narodziny młodszego rodzeństwa, pójście do przedszkola, pójście do szkoły.
Aha.
To są zdarzenia bardzo istotne w życiu dziecka i mogą spowodować różnego typu jakieś ekscesy, w tym w oczach.
A jak możemy na przykład jako rodzic, na co powinniśmy zwrócić uwagę, żeby powiedzmy wychwycić tą możliwą wadę wzroku? Jakieś objawy takie? To tak jak mówiłaś, że właśnie, no wiadomo, jak dziecko bardzo, nie wiem, przybliża sobie książkę czy zeszyt, już tak patrzy nienaturalnie, czy do telewizora podchodzi, a są jeszcze jakieś inne objawy?
Na pewno tak. Tak, to jest to. Na pewno takie rzeczy dzieją się w nadwzroczności. Czasami jest też na przykład wyrównawcze ustawienie głowy, czyli dziecko jakoś tą głowę przekrzywia nadmiernie w jedną bądź w drugą stronę. Czy to podczas pisania, rysowania, czy to nawet oglądania jakichś rzeczy mniej takich drobnych i szczegółowych, przy układaniu puzli. Więc każde takie nadmierne wykrzywianie ciała powinno spowodować, że nam się czerwona lampeczka zaświeci. Na pewno będzie łatwiej rodzicowi stwierdzić, że oj, chyba muszę iść do okulisty, kiedy u dziecka się będzie rozwijała krótkowzroczność, a to jest też w XXI wieku taka trochę już plaga. Bardzo dużo tej krótkowzroczności jest nawet u młodszych dzieci, bo wtedy dziecko samo po prostu też widzi, że ma problem, że z tablicy nie widzi, na przykład w szkole, że musi podchodzić, mruży oczy, tak, czyli sobie wyostrza trochę ten obraz, ale też bardzo często jest tak, że ci na przykład zakrywają jedno oko.
Mruży oczy, tak?
I tak było u mojego syna. Myślałam, że po prostu go słońce razi, a się okazało, że to było niedowidzenie. Czyli organizm nasz, nasze ciało jest tak mądre, Że ono szuka sobie różnych sposobów, żeby sobie tą trudną sytuację ułatwić.
Mhm.
Czyli ciężko mu było patrzeć obojgiem oczu, no to sobie jedno oko zasłaniał.
I patrzył tym zdrowym.
I patrzył jednym okiem, tak?
Mhm.
Dzieci bardzo często mają zeza naprzemiennego, czyli patrzą raz jednym, raz drugim okiem. I rodzic w życiu nie wpadnie na taki pomysł, że on ma zeza. Dopiero jak dziecko przyjdzie do mnie i ja mu coś tam pokazuję w książeczce i widzę, że on kręci głową, no to już mi to sugeruje, że może być naprzemienne patrzenie, prawda?
Aha.
Zaburzona jest też bardzo często konwergencja.
Co to jest?
Konwergencja, już wyjaśniam, to jest zbieżny, symetryczny ruch obojga oczu do środka, czyli my musimy patrzeć na czubek ołówka i nasze oczy powinny schodzić się do środka, ale równiutko, jedno z drugim, tak?
Aha. Aha.
Nie, że jedno bardziej, drugie mniej.
Aha.
I ten ruch to jest podstawowy ruch.
Czyli to też rodzic taki może sobie w domu takie ćwiczenie zrobić, sprawdzić, czy dziecko...
Tylko sprawdzić, nie ćwiczyć, <clears throat> bo trzeba wiedzieć, do kiedy ten ruch wykonywać, bo w pewnym momencie trzeba go przerwać.
Tak, sprawdzić.
Jeżeli oko odpłynie na bok, to nie robimy tego dalej.
Mhm.
Także ja, jak w gabinecie pojawiają się rodzice z dziećmi, to ja po prostu tego uczę, ja pokazuję, do którego momentu, jak ma być.
Mhm. Mhm.
Rodzic podejmuje próbę wykonania takiego ćwiczenia ze specjalnym ołówkiem, główką i wtedy ja jestem spokojniejsza, że rodzic rozumie, o co chodzi.
Mhm.
Dlatego też w rzadkich przypadkach udzielam instrukcji do domu, jak postępować, ale wolę, jeżeli są zaburzenia ruchów oczu, żeby dziecko przeszło taką jedną terapię tych różnych ćwiczeń, bo wtedy też dziecko samo uczy się, o co chodzi, na czym to polega i co ono ma czuć w tych oczach.
Mhm. Mhm.
I to się sprawdza, bo rodzice później mówią mi, że a jak ja ćwiczyłem w domu, to powiedział mi tam Pawełek, że pani to troszeczkę inaczej, to ma być tak.
Mhm.
Czyli dzieci już wiedzą, jak to ma być i później też korygują rodziców.
Bo jesteśmy u Ciebie w gabinecie. Od razu powiedzmy, gdzie to jest.
Tak? Gabinet mój mieści się w przychodni Joloko, przychodnia zaś na ulicy Feliksa Wolskiego 5 w Zamościu, także bardzo serdecznie zapraszam.
Tak, bardzo łatwo trafić. Ja jadąc z Pniówka, to tylko skręcam w prawo i już jestem tutaj u Edytki na miejscu. I jeszcze Edytka, powiedz, jak już jesteśmy przy miejscu, to teraz powiedz, czy do Ciebie, żeby przyjść, to trzeba mieć skierowanie od lekarza, czy to można, czy Ty prywatnie tylko przyjmujesz, czy jak?
Tak jest. U mnie tak, tylko usługi są prywatne, także bez żadnego skierowania. Gro rodziców takich jest, którzy sami przychodzą, bo coś ich zaniepokoiło.
Mhm.
Także jeżeli rodzic tylko odczuwa potrzebę odwiedzenia ortoptystki, zrobienia takich badań, które są bezbolesne, bezinwazyjne, bez kropli, a nawet miłe i przyjemne, bo dzieci bardzo chętnie wracają i tak się bardzo cieszę, jak wchodzą mi trzylatki krokiem zdecydowanym do gabinetu.
A nawet przyjemne? Aha.
Także u mnie tylko jest usługa prywatna.
Mhm.
I terapia, i diagnoza.
Mhm, super. A teraz powiedz, bo tutaj za nami jest mnóstwo fajnych, kolorowych i niekoniecznie kolorowych narzędzi z jakimiś okularami albo z jednym okularkiem, soczewkami.
Z soczewkami, tak?
Co ty tutaj robisz? Co te dzieci tutaj robią właśnie na zajęciach?
No właśnie te wszystkie urządzenia służą do diagnozowania, ale przede wszystkim do terapii zaburzonej pracy mięśni.
Mhm.
Na przykład to urządzenie to jest bardzo proste, piękne, które kocham.
Aha.
Na tym urządzeniu możemy sprawdzić, czy dziecko ma tak zwaną
Może pokaż mi tutaj do ręki, to jak będzie lepiej to widać, od razu pokażemy.
Proszę. To jest linijka aperturowa, która pomaga nam zdiagnozować, czy dziecko ma widzenie 3D.
Tak, tak. Mhm.
I proszę Kasiu, do nosa przyłóż, patrząc przez okienko, powinnaś zobaczyć jedną marchewkę, bardzo wyraźną, czyli Twoja akomodacja.
Mhm. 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 To czekaj, na
No bo to trzeba ustawić, bo to powinno być, tak, to trzeba ustawić, tak.
razie widzę dwie. O, teraz już widzę jedną, już widzę jedną.
Jedna marchewka bardzo wyraźna i pod spodem znaczki kontrolne, czy są obydwa, kwadracik na dole, kwadracik na górze.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
No właśnie, to nam pokazuje, że masz widzenie oboczne i takich stopni trudności mamy trochę.
Aha. A, fajne, fajna zabawa.
Więc każdy do innego momentu dochodzi, prawda, że tak powiem, w tym swoim widzeniu obocznym.
Aha.
Także tutaj ćwiczymy napinanie i też rozluźnianie naszych mięśni.
Mhm.
Bardzo ciekawe, bo obrazki są kolorowe. Tutaj mamy urządzenie, które też się fajnie nazywa, bo nazywa się ślimak. I jak je włączymy, to tutaj się kręci ślimaczek.
Aha. Tak. To też pokażemy później w zbliżeniu na filmiku.
Tak. Dzieci opierają tutaj brodę, ja przesuwam tego ślimaczka i sobie ćwiczymy mięśnie właśnie przyśrodkowe oka, czyli jak tak, tak.
Aha, czyli trzeba patrzeć w centrum tego koła i tak śledzić wzrokiem.
I te nasze oczka wtedy ćwiczą do środka i odsuwamy i rozluźniamy oko.
Mhm. Aha. Bardzo fajne, słuchajcie, maszyny.
Tak, ale najciekawsza i chyba najbardziej lubiana to jest ta, choć oczywiście nie dla wszystkich od razu, prawda?
Tak.
Bo tutaj też trzeba o tym pamiętać, że nie wszyscy od razu na wszystkim ćwiczą.
Aha.
Tutaj mamy narysować obrazek, ale trudność jest taka, że obrazek jest przyklejany na magnes tutaj, na boczną podpórkę.
Aha.
W lusterku się odbija, widzi jedno oko, mózg przekłada obraz na drugie oko i ołóweczkiem dzieci rysują.
Aha. Aha.
Wtedy ja sprawdzam, czy się pokrywa ich linia z czarną linią na wzorze.
Kurczę. To już wyższa szkoła jazdy.
Tak, to jest bardzo lubiane przez dzieci ćwiczenie i one takie są zaszokowane, jak to tak można zrobić, tak?
Mhm.
Jak pierwszy raz na nią siadłam, to tak odczułam trudność.
No też bym chyba nie narysowała takiego żółwia.
Odczułam trudność.
A powiedz, Edytka, takie zajęcia właśnie dla dzieci, no bo mówisz, przychodzą dzieci w różnym wieku, są te mniejsze, które są mniej cierpliwe i są te starsze, które już rozumieją, że są na ćwiczeniach i że trzeba jakiś czas na to poświęcić.
Tak. Mhm. Tak. Tak, tak.
Powiedz, jak w ogóle wygląda taka terapia u Ciebie, jak długo trwają te zajęcia i jak często się trzeba z Tobą spotykać, żeby jakieś efekty osiągnąć?
Czasowo. Cykl zajęć trwa 10, obejmuje 10 spotkań. Są to spotkania po pół godziny, czyli 30 minut ćwiczymy sobie tutaj na tych różnych maszynach, na niektórych dłużej, na niektórych krócej, bo to zależy, indywidualna sytuacja, indywidualny przypadek rozpatrujemy, tak?
Mhm. Mhm. Aha. Tak. I to się przychodzi dzień po dniu, tak?
Tak, dzień po dniu, od poniedziałku do piątku, weekend przerwa od poniedziałku do piątku.
Mhm.
Także ja zapraszam dziecko, my sobie tutaj spędzamy czas na ćwiczeniach, rodzice czekają na korytarzu, także nikt tu rodziców nie woła i nie poszukuje nagle, także super spędzamy czas, ponieważ mówię, u mnie kreciki, strabiki robią dużą robotę.
Mhm. Aha. Tak. A powiedz jeszcze, skąd ten strabik, skąd ta nazwa, bo tego nie powiedziałaś.
A ta, bo strabizmus oznacza zez. Lekarz, który zajmuje się leczeniem zeza, to strabolog. Więc jak szukałam nazwy dla mojego gabinetu, żeby odróżnić go od innych, pomyślałam, że to będzie strabik, tak?
Aha.
A strabik, no to może jakieś zwierzątko, może właśnie konik. To była pierwsza maskotka, którą kupiłam do gabinetu. No i tak właśnie wyszło, że to jest gabinet Strabik. I tak też można mnie znaleźć w internecie, na Facebooku.
Fajnie. No właśnie, powiedz, gdzie Cię można znaleźć w internecie.
No, najczęściej działam na Facebooku, tak? Wrzucam różne posty, różne relacje. Także zapraszam do odwiedzenia. Ortoptystka Zamość, gabinet Strabik.
Mhm.
Też próbuję, pierwsze kroki stawiam na Instagramie. Oczywiście też są ulotki, także jak rodzic do mnie trafia, to też czy to z polecenia innego rodzica, czy też czasami ulotkę gdzieś tam znajdzie, bo powiem też, że mając świadomość, że ortoptyka w Zamościu jest no, tak przeciętnie bardzo rozwinięta, przygotowałam ulotki i roznosiłam je po różnych miejscach, tam gdzie rodzice z dziećmi bywają, czyli po przychodniach.
Mhm. Mhm. Aha. No właśnie, opowiadaj o tej swojej promocji właśnie, jak Ty zaczynałaś.
No, zaczynało się od przychodni, troszeczkę od lekarzy rodzinnych, ale także lekarzy okulistów, ale także uznałam, że muszę wyjść do klienta w realu, prawda, czyli spotkać się z nim i przygotowałam cykl badań takich przesiewowych w niektórych zamojskich przedszkolach i takie wstępne bardzo badania robiłam, które sygnalizują, czy jest jakiś problem, czy nie.
Tak.
Rodzic dostawał informację, że ten problem jest, tak, w tym i w tym zakresie i wtedy mógł poszerzyć diagnostykę w gabinecie.
Mhm.
Także myślę, że to był taki krok pokazania, że ortoptystka to dusza przyjazna dzieciom i dzieci były już jakby po tym pierwszym Tak, tak.
I że coś takiego w ogóle jest. Bo ja na przykład przyznam szczerze, że nie wiedziałam, że w ogóle jest taki zawód jak ortoptysta.
A ja Ci powiem, Kasiu, że mnie to było chyba pisane, dlatego że uświadomiłam sobie swego czasu, że Jeszcze będąc dzieckiem, jak gdzieś tam bywałam czasami w pracy u mojej mamy, zaglądałam do pokoju obok, w którym były dzieci.
Aha.
I później się okazało, że to był gabinet ortoptyczny właśnie, że tam przychodziły te dzieci do leczenia właśnie zeza i tego widzenia obuocznego.
Aha.
Następnie sytuacja z synem, a jeszcze wcześniej sobie przypomniałam, że moja mama mówi, o, może byś sobie zrobiła taki zawód, jak coś takiego nowego poszukujesz.
Mhm.
I ona ostatnio mi to przypomniała, że ona mi to kiedyś proponowała, ale jakoś nie przykładałam do tego wagi i tak było, minęło, prawda?
Mhm. Mhm.
A jednak ostatecznie na tym się skończyło. Także a ortoptystka i badanie ortoptyczne jest bardzo ważne, bo my, proszę Państwa, zanim zaczniemy szukać w dziecku ADHD, że jest niespokojne podczas odrabiania lekcji, że się nie skupia, że się denerwuje, że jest emocjonalnie jakiś taki roztrzęśnięty, to poszukajmy, czy nie ma problemu w oczach.
Mhm. No właśnie, czyli to też mogą być objawy słabego wzroku, tak?
Oczywiście, bo jeżeli dziecko nie ma na przykład umiejętności wodzenia za poruszającym się przedmiotem albo utrzymania wzroku na przedmiocie, przy ruchach głowy, co czasami w szkole jest potrzebne, prawda, to wtedy ono się staje niecierpliwe.
Mhm.
Jego męczy bardzo, bardzo go męczy czytanie, pisanie, przerzucanie tego wzroku z tablicy do zeszytu czy do jakiejś karty pracy.
Mhm.
I wtedy staje się takie pobudzone emocjonalnie. I nie szukajmy nerwów, nie szukajmy nadpobudliwości, tylko sprawdźmy, co z jego oczami. Tak samo jest z dysleksją.
Mhm.
Dysleksja to jest zaburzenie czytania i pisania, które też powoduje, że dzieci niechętnie sięgają po książki, że mają problem z przeczytaniem jakiegoś dłuższego fragmentu tekstu. Bardzo też brzydko piszą, to jest dysgrafia, a ręka i oko mają wiele wspólnego, czyli im lepsza sprawność naszych dłoni, manualnie jesteśmy lepsi, tym lepiej funkcjonują nasze też oczy.
O.
Co więcej, im lepsza sprawność naszych mięśni brzucha i mięśni grzbietu, tym lepiej funkcjonują mięśnie naszego oka, ponieważ motoryka duża, czyli całego ciała, wpływa na motorykę małą, czyli na mięśnie w naszym oku.
Mhm. Mhm. I wy też to wszystko ćwiczycie u siebie?
W gabinecie też, bo mam matę. Myślałam, że też o moje ćwiczenia.
A no właśnie, o jest!
Mam matę, rozkładam tutaj i ćwiczymy.
No.
Mamy piłeczki na różnych sznurkach, dzieci łapią te piłeczki, mówią jakie tam znaczki.
Kurczę. Czyli na tych zajęciach naprawdę jest ciekawe, bo dzieci robią różne rzeczy i...
Prawie SI. <laughs> Prawie SI.
Kurczę, no fajnie.
Także nawet kropki, które mam na podłodze tutaj przyklejone, też nie są przyklejone tylko po to, żeby było ładnie.
Aha.
Tylko po to, żeby z nimi ćwiczyć.
A no właśnie.
Także mamy dziecko na przykład z plasterkiem, czyli leczymy niedowidzenie i ono sobie chodzi albo tylko prawą nogą, albo tylko lewą nogą.
Mhm.
No wymyślam różne wersje tego samego ćwiczenia, tak, żeby ćwiczyć tą samą umiejętność wielokrotnie, ale w inny sposób, bo wiadomo, że musi być to ciekawe, interesujące.
Aha. No pewnie.
A powiedz, a taki człowiek już powiedzmy po 30 czy nawet po 40, to jakoś może na przykład ćwiczyć swój wzrok, swoje mięśnie oczu, żeby ten wzrok jakoś był coraz, nie wiem, jak najdłużej trzymać sprawności.
40. Jak najdłużej utrzymać sprawności.
O, dokładnie.
Ćwiczyć też, ale najpierw zadbać o higienę wzroku. Jak zadbamy o higienę wzroku, to ten wzrok nam dłużej posłuży, jak wszystko, prawda?
No właśnie, jak to dbać? Aha.
Więc pierwsza podstawowa rzecz to dajmy naszym oczom wytchnienia trochę.
Mhm.
Ponieważ my w XXI wieku pracujemy za dużo w bliży, my ciągle albo z książką, albo z telefonem, albo z tabletem, z komputerem, prawda?
Tak.
No taki mamy też świat.
Tak.
Trochę tego nie przeskoczymy, więc takie mamy czasy, taki mamy klimat.
Tak.
<laughs> Ale wyjdźmy z tego z twarzą, że tak powiem. Czyli jak już mamy chwilę takiego luzu albo dość pracy, to popatrzmy w dal. Nasze ludzkie oko jest stworzone do patrzenia w dal.
Mhm.
My je zmuszamy do pracy w bliży, więc popatrzmy dal. A dal to jest 5 metrów albo dalej, może być i 20. Kiedy nasza soczewka się rozluźnia, nasze mięśnie są wtedy w takim dobrostanie, nie są nadmiernie napięte i to jest relaks dla oczu. Następnie przenieśmy wzrok do bliży i takich przerzuceń bliż-dal zróbmy kilka, kilkanaście chociaż.
Mhm.
Jesteśmy w lesie, na spacerze na przykład, no to popatrzmy tam daleko, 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 gdzie tam się droga kończy.
Mhm.
Następnie popatrzmy tuż obok, nawet na własną rękę albo to, co mamy tutaj blisko pod nogami w dal.
Mhm. Czy jak w pracy siedzimy, to wystarczy na przykład spojrzeć przez okno?
Też, dokładnie.
I to długo trzeba tak patrzeć? Jak to...
Jest taka zasada 20, 20, 20, czyli co 20 minut powinniśmy robić 20 sekund przerwy na takie popatrzenie na dal, czyli te trzecia dwudziestka to jest te 20 stóp, czyli to w przeliczeniu na naszą jednostkę to jest 5-6 metrów albo dalej, tak żeby nie krócej.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. No, czyli łatwo zapamiętać. 20, 20, 20.
20, 20.
20 minut pracujemy, 20 sekund odpoczywamy, patrzymy w dal na około 20 stóp, czyli 5-6 metrów.
W dal 6 metrów, może być i więcej.
Może być więcej.
Tak, także to jest podstawowa rzecz.
To jest fajne.
Ponadto nie pracujmy, proszę Państwa, w pomieszczeniach źle oświetlonych.
O, to nie zawsze mamy wybór, jak u pracodawcy.
Pilnujmy. Każę oszczędzać.
<laughs>
<laughs>
No ale właśnie, co sugerujesz, czyli co, jak to powinno wyglądać?
Zadbajmy o to przede wszystkim, żeby światło nie było białe, takie zimne, tylko żółte, czyli ciepłe.
Mhm.
I nie pozwólmy naszym dzieciom siedzieć przy biurku, uczyć się jedynie przy lampce albo w łóżku tylko z telefonem i zgaszone górne światło.
Mhm. Aha.
Górne światło jest zbawienne, więc zadbajmy o to, żeby ono było, nie tylko ciemne.
Synu, słuchaj, co pani mówi, <laughs> bo mój syn właśnie tylko komputer i już ciemno.
Tak jest. Na dodatek, synowie, słuchajcie, i córki też, godzinę chociaż przed snem, godzinę nie korzystamy z telefonu i regulujmy czas patrzenia w telefon, ponieważ to światło niebieskie też jest zabójcze dla naszych oczu.
Tak. Mhm.
Generalnie jak zbyt długo patrzymy w bliży, a tym bardziej na taki ekran, który ma to światło niebieskie i nas męczy, nasze oczy, To nasze oko nie wyśle do nas SMS-a, nie napisze wiadomości Messengera, że hello, mam już dość, tylko po prostu może gdzieś tam w bok sobie odskoczyć, żeby tego wytchnienia złapać.
Mhm.
No i tak sobie robimy właśnie taką niedomogę konwergencji, tak? Czyli te nasze mięśnie po prostu nie dają rady.
Mhm. Mhm.
Rodzic musi też pamiętać, że dziecko nie powie, że źle widzi, bo dziecko nie wie, że mogłoby widzieć lepiej, nie ma porównania, nie ma punktu odniesienia, więc tak dla spokoju ducha naprawdę uważam, że przed rozpoczęciem szkoły każdy rodzic powinien odbyć i diagnozę ortoptyczną, i okulistyczną, albo przynajmniej jedną z nich, żeby wiedzieć, na czym stoimy, zanim rozpoczniemy trudną pracę dla dziecka, dla jego zmysłu wzroku, jaką jest nauka.
No właśnie. Mhm. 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 To jest już standard u mnie w programie, że wszyscy goście mówią na zakończenie swoje marzenie, dlatego że wypowiedziane w tym programie marzenia się spełniają.
Prawda? Słowa się spełniają.
Tak, dlatego bądź śmiała i proszę bardzo, słuchamy Cię.
Boże, jak się cieszę. Tak. Moje podstawowe marzenie, które zrodziło się na skutek obserwacji tego, co się dzieje, na skutek pracy w gabinecie, jest takie, żeby każdy rodzic odwiedził ortoptystkę, żeby to było tak odgórnie, żeby to było obligo dla wszystkich, tak jak mamy kalendarz szczepień. Uważam, że czterolatek jest świetnym już tutaj towarzyszem dla mnie do przeprowadzenia wielu testów, a sześciolatek to już marzenie.
Oczywiście życzę Ci tego, żeby Twoje marzenie się spełniło, żeby rodzice byli bardzo świadomi i żeby z wielką ochotą chcieli zadbać o swoje dziecko, bo zdrowie naszych dzieci, wiadomo, jest najważniejsze. Zapraszamy do Strabika,
Tak? Do przychodni Joloko.
do przychodni Joloko i dziękujemy bardzo za uwagę, a Tobie, Edytko, dziękuję za wsparcie PSONI i za ten udział w tym programie.
Bardzo sobie też, Kasiu, dziękuję i dziękuję Państwu.
Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!